Zastawik.
No. Weź kartę, tylko wyciągnij.
Jak to się otwiera? A tu.
Ja to odbieram go co, co miesiąc, nie ma problemu.
To jest ten sam.
Tak.
A ile kasy potrzeba?
Sześć dych, nie? To jak zawsze.
sześćdziesiąt złotych?
No. No, no, no tak zawsze brałem.
Nie było pięćdziesiąt?
Nie, sześćdziesiąt było.
Na pewno?
No na pewno sześćdziesiąt miałem. Możesz sprawdzić przecież, nie?
Zaraz zobaczymy.
No.
No niby sześćdziesiąt.
No. Ja odbieram na pewno go. Odbiorę go.
sto procent.
Na sto procent.
I wszystko działa?
Tak. Co miesiąc jest u was tutaj, nie?
No dobra, dobra.
Ja zawsze ten procent płacę, nie ma problemu, nie?
To napiszemy. No spokojnie, zaraz powiem, jak wskoczy.
No. Koniec. Możesz go włączyć przecież, nie?
Jak?
Możesz go włączyć, nie?
No dobra, dobra.
Bez karty.
Mogę, mogę.
Wszystko działa elegancko. A, teraz zdjęcia robicie, no. <laughs> Wymyślili.
Musi być.
Udokumentowane musi być wszystko, tak?
Niestety.
Jak możesz, to tą umowę złóż mi w kopertę.
Damy radę.
Bo ja jedną ręką to ciężko mi złożę.
Druga bezwładna całkowicie?
Nie chcę dojść. Noga dochodzi powoli, a ręka nie. To tylko mam ją, bo wisi sobie, kurwa.
Ale czucie jest w niej, czy nie?
No wiesz, jak dotykam, czuję, nie?
A.
Że dotykam ją, ale... Ale żeby otworzyć ją coś, to...
Nie ma szans.
No już powiedzieli mi, powiedzieli mi na rehabilitacji, nie? Że może ona już nie dojść, bo za długi, za długi czas już, nie? Cztery lata już po udarze, nie?
A to po udarze.
No.
O, przerąbane.
Noga, noga dochodzi, wszystko pięknie. Łażę po mieście, wszędzie łażę. No to.
Mm.
Co tam, panie Kuba?
W porządku.
No widzę, a ze mną nie.
A u ciebie jak?
Źle.
Źle, to niedobrze. A kiedy było dobrze?
Było. Tydzień temu.
O, co cię przywiało?
Weź telefon, Miku.
Interesy.
No interesy. Ale wyuczyłem już go, wiesz?
Dobra, Marek Grechuta?
Jaki Grechuta, kurwa, ja się nazywam, kurwa, nie Grechuta, kurde, co ty? Marek Grechuta, ale żeś sobie wymyślał.
Nie znasz?
Nie, znam.
Mówisz, że źle.
Źle.
A co to się takiego wydarzyło, że źle?
Bo alkoholik jestem.
No to wiemy już.
<laughs> To już od dawna, nie?
No, ile pieniążków potrzebujesz?
Pięć dych.
To też wiemy.
To też wiemy, nie?
A się pytam, nie?
No.
Nie, czasami sześćdziesiąt chyba brałeś.
Nie, nie nigdy.
Nigdy?
Co ty?
Telefonik wszystko działa, rozumiem?
No jak nie, kurde, to włącz go, kurde, tylko wyłączyłem go teraz.
Dobrze, dobrze, się nie denerwuj.
No ja nie denerwuję.
Majówkę już zacząłeś?
Nie.
Nie?
Jeszcze nie. No jak, kurde, majówka? Jeszcze dwa dni.
No, no, no to już możesz zaczynać pomału, co?
<laughs>
Masz jakieś plany na majówkę?
Nie.
Czyli na spokojnie.
Na spokojnie. Nie jestem, co mam ci powiedzieć. Pijak, alkoholik pierwszej ligi. Chyba pierwszej.
W pierwszej lidze to już zaszczyt.
To nie? To prawda. A nie, słuchaj. A co, co mam ci do, do powiedzenia? Na mieście nic nie słychać, alkoholików nie ma, tylko ja zostałem sam. <laughs> To.
Jak, sam zostałeś?
Ojeny. Ale generalnie, kurde, powiem ci, że wszystko jest w porządku. Kubuś, wiesz? Nie, na, nie, naprawdę, kurde, jest wszystko okej.
No to w porządku czy źle? Bo jak przyszedłeś, to powiedziałeś, że jest źle, teraz mówisz, że jest w porządku.
Źle, źle, ale generalnie na, na Drezdenku jest wszystko okej.
A, wszystko jest okej. No to jak jest okej, no to...
No. <laughs> Co ja ci mogę powiedzieć, Kuba? Przepierdzielone mam. Matka chora, ja też, kurde, wiesz. No, no i co, no i co? A muszę do niej iść.
I nie oszczędzasz się.
Brat, brat nie ma, kurde, czasu, bo cały czas w sklepie jest i co?
I nie oszczędzasz się.
No, jak widać.
A powinieneś.
Powinienem, nie? A bo już wiesz, ile mam lat, nie?
Nie wiem.
sześćdziesiąt pięć.
No. Przecież to ty...
Za niedługo emeryturę będę miał. Oj.
Co mam ci powiedzieć?
No ale co? Ty, ty fajny chłopak jesteś, kurde, młody, kurde, i co? I, i co ja zrobię? Taki jest temat. Dziękuję ci bardzo. Słyszysz, Kuba?
Proszę bardzo.
Do, do miłego zobaczenia.
Do następnego.
<laughs> No.
Czekaj, rower bierzesz, tak?
Tak, a resztę tam przedłużę.
Bo rower jest na ciebie i tu masz na ciebie...
Tak. Kombinerki też są na mnie. I wędkę, który Kuba zostawił.
No, no, no i, i jeszcze raz. Rower odbierasz, kombinerki przedłużasz.
Tak. Tak, i tą wędkę od Kuby.
Bo kombinerki masz do dwudziestego szóstego.
Wiem, ale nie, nie wyrobię się z tym, nie?
A dwie wędki tu ma.
Ja mam trzy, ten.
To te dwie przedłużamy? Po dwie dychy one były.
Haczykowy, nie. Ja miałem jedną.
Jedną.
Tak.
Która to teraz jest?
E, który ma trzy haczyki zmontowane. <laughs> Bo jedna będzie chyba normalna, a druga która z haczykami, bez spiny. I to jest spinka. Na drapieżniki. Tak.
Tą przedłużasz.
Tak. To jest właśnie ta.
Jaką blachę masz w ogóle?
No. Kolega zmontował, nie? Gdzie y, kolegi tam robię ten, pomost, nie? Teraz sobotę, sobotę co innego będę robił. Przekopać ogródek maszyną. A później pomost tam będę kończył, nie?
Gdzie?
Z kolegą. Na jeziorku gdzieś tam.
Jakim?
Tajemnica, chłopie. Dla wędkarzy to jest, wiesz co. Tajemnica. Znaleźć odpowiednie miejsce, zbudować i łowić, nie?
Czyli tak, tu przedłużenie tego sześć czterdzieści.
Dobra. Tamto. No to będzie...
Yy, kombinerki też przedłużamy.
Tak.
Też sześć czterdzieści.
No. Będzie sześć dych, nie? Koło.
I rower odbiór jest sześćdziesiąt sześć.
Tak. Mam tutaj.
To łącznie nam daje siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt.
Trzy. E, rower, nie? Tylko biorę.
Rower sześćdziesiąt sześć.
No.
A to przedłużasz, tak?
Tak, przedłużam.
No, to siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt.
Ja teraz skumałem.
No. Dobra, masz tak.
<laughs> Te pieniądze, kurę, to nic nie warte. Oddałem długi kurę i tak dalej i mało mi zostało.
Dobra, podpisz najpierw, przedłużymy to. Jak się zaświeci.
No, trzeba, trzeba.
Możesz pisać.
Robię moją maszynkę. Znowu będę jeździł jak wariat.
Kolarzuwa to pewnie zapierdziela, co?
No, tylko zębatkę muszę zmienić. Bo już jest wyrobione te ząbki. A to najlepsze, że ma tam podwójną zębatkę z tyłu przy rowerze. Takie nietypowe. Po lewej i po prawej stronie. Jedna się obraca, a druga nie obraca się.
Aha.
Ja jeszcze czekam na to pismo, kiedy mam robić te szkolenia na piłę.
To jeszcze nie robiłeś nic z tym?
E, już wysłałem pismo, tylko trzeba czekać. Kiedy będą te szkolenia, nie? I nie jak pisali szkolenia, to już które powoli robią. A ja jeszcze nie mam takie coś. Jeszcze nie ta pora, nie? Mają na to pół roku, żeby mnie wysłać na szkolenie.
Do żadnych badań nie potrzebujesz ani nic?
Na pilarza? Jak chcę wyszynowego, to muszę mieć, bo ja robię na twarde drzewo. Nie na sosnę i tak dalej, nie? Na dęby czy coś, na liściaste.
Przedłużałeś kiedyś umowy?
A jak mówię? Nie.
Takie przedłużałeś? Pierwszy raz przedłużasz, nie?
Nie. No.
Dlatego tyle podpisów, nie? Bo na jedną umowę masz dwa podpisy. I rowerek zabierasz.
Tak. A zaraz będą się przydawać się rowery, jak będzie ciepło. No, ale jeszcze nie jest tak ciepło, żeby jeździć na jeziora.
No woda jeszcze nie jest fajna, nie?
No. A...
Ale wczoraj było dwadzieścia siedem stopni.
Wiem.
A nie, no to jest pocisk.
Co?
To jest pocisk, nie?
Pocisk, uwierz mi. Tak zapierniczam tym, że masakra.
Nie, bo łańcuch spadł.
Wiem, bo muszę...
Spada.
Bo muszę koło kawałek do tyłu, bo jest troszkę luźno.
No.
Mówiłem, że tą zębatką to też, kurde, w przodzie muszę wymienić, bo ząbki yy, przeskakują.
To ale lekki.
Aluminiowy, panie. Jest z Niemiec. I taki prezent mam zostawić? To jest rakieta, chłopie. To jest rakieta, już jeździłem.
No kolarzuwa, no to zapierdziela, tylko do lasu nie wiedziesz, nie?
Masakra. Nie, yy, trzeba wolno, bo kurde, piaski nie piaski, a tak na równym terenie.
Ciężko.
Koniec. Przejeżdżałem przy Lipno, to tak zaginąłem, że gościu trąb, trąbił z tyłu. Bo miałem sławki i zaginąłem, a tam jest jedna rękowa, nie? A z tyłu gościu i trąbi. No a, ja, a wiesz, ta droga była moja. <laughs> Będę miał czas, to wyskrobię to białe, tak dalej. I ładnie pomaluję. Po mojemu, czyli po wariacku.
Jaki kolor byś chciał tego?
No, różne będą to kolory. Ty chyba nie widziałaś tego.
Kameleon.
Nie, za drogą. No, po prostu jak miałem starego górala, jak jeździłem na placu, jak pokazywałem tą suczkę, żeby się wyłożyć i wziąć okulary, to rozwaliłem wszystkich. Dwie godziny jeździłem. Ale się połóż rowerem i złapać się jedną ręką.
Jak?
Normalnie to koło.
Po skosie.
Jak
Ciężko. Dwie godziny jeździłem na placu. A koleżanka nagrywała to. Ale się udało mi. I powiedziałam, ciekawe kto powtórzy to. Ten mój wyczyn. A wtedy sam malowałem tamty góra. Koła na czarno. Kupiłem specjalnie raker do aut. I napisy sobie malowałem z tyłu.
No, ja też kiedyś malowałem rowery, wszystko malowałem. Spray jakiś dawałem.
Ale rakerem? Rakerem od aut?
Zwykłym tym, puchą, dekolakiem takim.
A to ja mazakami wszystkim. A kolżówka to kolżówka i dlatego zostawiłem na miesiąc czasu, żeby przytyć, a nie jeździć.
A,
Bo kolżówka spala, nie?
no tak. No ale jak chodzisz, to też, nie?
Ale mniejsze jest, nie?
Musiałbyś latać.
Ja tego już nie latam.
Siemano, buongiorno.
Ty Kuba, po... co to, co to masz za tableta tego Samsunga takiego dużego? Tam za siedemdziesiąt dziewięć masz. Takiego wystawionego, dużego. Co to jest? Za takie wielkie.
No coś takiego.
O matko. Można go włączyć? Można, nie?
No spróbuj.
Kurwa, jakie to wielkie jest.
Większy od ciebie. Co, już szczęka nie boli?
Znaczy nie, no dopiero do Szczecina jedę. Będę jechał.
To jeszcze nic nie, nie miałeś robione?
Bo w, Go- nie, w Gorzowie, w Gorzowie byłem. W Gorzowie była ta specjalistka od tych szczękowych tam spraw. I co się okazuje, że do, Szcz- do Szczecina mus, muszę jechać, żeby to mi tam zespoili kość.
Umówiłeś się?
No już dawno mam umówione, tylko że muszę teraz poczekać, bo Siora będzie też na dniach jechać, no to ze Siorą będę jechał, nie? Za jednym zamachem.
A to nie masz terminu konkretnego ustalonego?
Nie jeszcze.
A to nie masz.
Dokładnie nie mam z, z tego, żeby ustawić ten, ten termin, bo oni kazali mi przyjechać z tymi papierami, co tu z Drezdenka miałem, do nich tam i dopiero oni będą wszystko mi tam...
No ale mówisz normalnie, co? No to...
No tak, tylko, ale gryź jak gryzę, to czuję normalnie, jak mi się tu ta kość rusza.
Tak.
Wiesz, jaka jest <laughs> trzeba... On wielki jest, ja pier... jak telewizor. Ile Kuba byś za niego zrobił? W sensie, się tak zapytam.
Pokaż mi tą cenówkę tylko.
siedem, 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 dziewięć jest.
siedemdziesiąt dziewięć.
A ten głośniczek tak ci powiem, co kupiłem wczoraj od ciebie, nie? Ten mały taki.
Mhm.
On tak cichutko gra, dopiero jak nam przy maksie tak podgłoszenia, on dopiero taki mocniejszy efekt daje.
No tak, no. No raczej. siedemdziesiąt pięć?
Ile?
siedemdziesiąt pięć?
Ojej.
No zaproponuj jakąś kwotę.
Nie, <laughs> mam teraz ogólnie patrzę do... Ten, chciałem sławki, ale sławki macie od stu czterdziestu dziewięciu jakieś.
No.
No.
To ile byś dał za niego?
Nie wiem. <laughs> Pięć dych?
No zaproponuję. Może być.
Za niego bym dał.
Może być.
Co jeszcze zobaczę, jak czy on się będzie w ogóle mi tam sprawował, bo mam ten głośnik, a chyba że masz jakieś słuchaweczki. Dobra.
No nie, mam wszystko to, co tam widzisz.
O kurde. A tam ten głośnik drugi poszedł ci?
Mhm.
Ja pier... wszystko schodzi jak z bułki, nie? <laughs>
Dobre ceny to schodzi.
Nie no, na razie, na razie chyba się powstrzymam, wiesz? Jednak.
Tak.
No, powstrzymam się, bo kurde, nie wiadomo, co matka jeszcze wymyśli, trzymaj.
Czemu? Co wymyśli?
No bo nie, bo ja już kurde tyle, wiesz, po, trochę pokupywałem tych kurwa im. No, znaczy pokupywaliśmy razem, na zakupy, by, na zakupach byliśmy i też tak mam, pięć dyszek mi zostało i tak myślałem, że, jak, że jakieś słuchawki takie, wiesz, y, y, nauszne czy coś znaleźć. A coś tam dla mnie ktoś coś tam zostawiał, coś ostatnio?
Pięć dych.
O, no to wezmę.
Ale by trzeba było to rozmienić.
Dobrze, to rozmienię. To pójdę, pobiegnę nawet. <laughs> Chyba że masz, Kuba. Ja mam pie- całe pięć dych przy sobie.
No to no, no to dawaj.
Ja mam całe przy... Trzymaj.
Tu sobie schowaj.
O, dobra.
Się zgarowałem jak ten kurwa stary kurwa zgarowiec. Jestem alkoholik, potrzebuję pomocy.
Nie, tego też mi nie musisz mówić.
Też nie muszę ci mówić.
Nie.
No ty wiesz o tym.
Możesz mi tylko powiedzieć, co potrzebujesz.
Dobrze, potrzebuję, żebyś mi zastawił tutaj radio i mogę zaśpiewać tobie, tak? I wanna scream, jump in sky. Potrzebuję, wszystko działa jak kurwa w, w damskim P K S-ie. Wszystko jest gitara i, i potrzebuję, i potrzebuję, i potrzebuję dwadzieścia złotych, tak ci powiem. No co ci mam powiedzieć więcej? A że jesteś w porządku i cię kocham, to... Znaczy nie w tą stronę, co mówisz, że <laughs> cię kocham, tylko w stronę, że cię kocham, bo jesteś w porządku. Te, te, no radyjko, no muszę zastawić, kurwa, dwadzieścia złotych, to chociaż sobie kupię cztery piwa w sklepie.
Skąd ty to wziąłeś, że to jest radyjko?
No, kurwa, no suszy mnie jak chuj, jak dzika po żołędziach, kurwa, Kubuś. Wziąłbym, wziąłbym dzika od ciebie, ale niestety nie wezmę, bo widzę, że nie masz. Powiedzieć więcej.
Dyszkę mógłbym ci zrobić za to.
No zrób dwie, Kubuś.
Tylko baterii... Bateryjki by były potrzebne, żeby sprawdzić.
No ja wiem, ale działa na sto procent. Kubuś, jak mówię, że działa, to działa. Na bank, na sto procent, Kuba, chuj.
Akurat tych nie mam, kurde.
No to są te cienkie, te cienkie są.
No nie mam akurat ich, nie?
To mordo są te cienkie.
Muszę mieć te ba bateryjki, żeby sprawdzić.
Dobra, zrób mi to dychaj i nie martw.
Znaczy z bateryjkami, żeby sprawdzić, nie?
No a skąd ja ci teraz wezmę bateryjki, no?
No nie mam, nie mam na razie.
No to zrób mi dychę i będzie dobrze. Kubuś.
No zrobię ci dyszkę, tylko bateryjki musisz zorganizować, żeby sprawdzić, nie?
Dobra, zrób mi dyszkę, no. No i dobra, no to, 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 no to zorganizować, żeby było, tak?
Tak jest, no.
Ale kurwa, to czekaj, to, to jak to teraz ogarnąć? To weź, daj mi tą dychę, ja kupię baterię. Ja kupię baterię w delikatesach.
A to ci się nie opłaca. Bo baterie będą droższe niż to radio, nie?
Mówisz?
No.
To widzisz, no to kurwa, no to jak teraz to zrobimy?
No nie zrobimy.
Nic nie zrobimy. Pizd.